Mamy takie czasy, że coraz trudniej nam wszystkim psychicznie. Z jednej strony jest tak, że jeżeli ktoś chce popełnić samobójstwo, to i tak je popełni i nie mamy na to wpływu i nie możemy się obarczać tym i nie możemy się obwiniać. Ale z drugiej strony taka osoba robi to w kilka sekund i może można jakoś zapobiec temu. Może można pomóc takiej osobie, żeby nie zdecydowała się na ten, na ten ostateczny krok. To jest choroba, którą można leczyć. Ważne, byśmy dostrzegali siebie nawzajem, swoje stany, swoje problemy, żebyśmy się bardziej sobą interesowali i chociaż próbowali pomóc.